Klatka po klatce, w klatce i powiem tak, te klatki, one już...
Miałem, miałem się nie ruszać, bo jestem podejrzewany o substancje odurzające, więc będę stał jak wryty teraz w tym wywiadzie.
Stój, bo, bo w komentarzach i tak ben, ben, będzie tylko o tym mowa, chociaż nie, ja myślę, że nie. Po tym, co się tutaj dzisiaj stało, Maciek, to będzie mowa o innych klatkach, które już po świecie latają. Tak jak Mamed, bo to, co on tu dzisiaj zrobił, to powiem tak, mnie odebrało mi mowę w pewnym momencie. Złapałem się za głowę i stałem tak przez trzy minuty.
Dlatego właśnie wybraliśmy to miejsce, bo to jest, to, to w ogóle ten knockout był trudny realizacyjnie, bo myśmy musieli mu przyczepić dwie linki, dwie do, do pleców i jedną z przodu, żeby wykonać tą technikę.
Mam wrażenie, że jeszcze tu był taki niewidzialny schodek, od którego on się odbił.
No i tu jest, i tu jest studio telewizyjne, nam się to bardzo, i uważam, że wyszło dobrze na każdej kamerze, także wielkie brawa.
No,
Przypominam, ja, ja oczywiście, ja chciałem tylko powiedzieć, ten facet jest w moim wieku.
no właśnie Ariel Helwani, czyli gwiazda dziennikarska M M A, napisała coś takiego nieźle jak na czterdziestolatka.
No właśnie.
Spodziewałeś się tego? Ja się spodziewałem jednego, że do klatki wszedł Mamed y, wraz z tym swoim duchem. To kiedyś o nim powiedział Andrzej Janisz, to jest duch walki. Wszyscy tutaj mówili, że duch powrócił, że to było widać, to było wypisane na jego twarzy, że, że będzie chyba dobrze, bo, bo po tej twarzy było to widać, ale chyba <laughs> nikt się nie spodziewał, że będzie aż tak.
No, nie, ja, ja nawet nie chcę udawać, że, że, że wiesz, no jestem sercem z Mamedem, jest, jest mi bardzo bliski i, i trochę mi nie wypada jako promotorowi. Ja oczywiście zachowuję się zawsze profesjonalnie i, i szczególnie, w, a natomiast nie da się być obojętnym po siedemnastu latach, nawiązujesz relacje, kogoś lubisz, kogoś nie lubisz, możesz być profesjonalny, ale musisz, albo, ale po pewnym czasie chcąc nie chcąc jesteś za kimś i, i, i to żadna tajemnica, że jestem za Mamedem, natomiast no tak, no, no, no to, to jest facet, który... Wiesz, dlaczego ja się tak denerwowałem? To egoistyczny powód, nie dlatego, że ja się martwiłem o niego. Martwiłem się o siebie, że przestanę kochać, obserwować i być może pomagać temu sportowi troszkę, powiem nieskromnie, jeśli on przestanie w nim uczestniczyć. O to się bałem najbardziej.
A niesamowite jest to, że kiedy daliście Mamedowi tę walkę, to wszyscy pukali się w czoło.
No i ja powiedziałem w, w jakimś tam wywiadzie, że myślę sobie, że, że ci, którzy obejrzą, ostatecznie zapłacą i, i włączą telewizor, komputer, odbiornik, nie będą żałować i nie będą już narzekać. No i myślę, że dzisiaj nie tylko oni, ale i cały świat nie narzeka na to, że zwrócił uwagę na to, co się tu wydarzyło, no bo to, co się wydarzyło, było niesłychane. Powrócił Mamed sprzed nawet nie pięciu, sprzed dziesięciu lat.
Słuchaj, na przykład jak są takie słynne polskie słowa, łatwo je wyczytać z ruchu ust, a, a ja z angielskiego nie jestem tak dobry, ale wyczytałem na twarzy Scotta Askhama rematch. Myślę, że to padło do ciebie, do Martina.
Tak, tak, ja, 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 zresztą ja uważam, że to jest bardzo uczciwa sytuacja. Nie mówię, że od razu, natomiast, natomiast powiedziałem już to w podsumowaniu, że w dużo bardziej y, nielogicznej y, Jeśli chodzi o, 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 o warunki sportowe sytuacji, był Askham i dał mu rematch, w związku z czym naturalnym przywilejem Askhama by było, żeby ta trylogia zaistniała nie tylko w naszych głowach i, i myślę, że Mamed nie będzie miał z tym problemu, bo Mamed lubi wyzwania. A jeżeli, a, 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 a jest jak rekin, który czując krew y, y, atakuje jeszcze mocniej i dzisiaj tej krwi nawet nie poczuł, nie zdążył. On po prostu wypluł się wszystkie emocje, które gromadziły się w nim. Zobaczcie, z jakim spokojem, z jaką pokorą przyjmował ten cały trash talk, ta, tą próbę zaproszenia do trash talku, która zresztą jest częścią tej gry. Ja, broń Boże, nie zarzucam. Natomiast nie do końca jest częścią jego kultury i on, i on w tym wszystkim musiał jeszcze odnaleźć siebie. I też już to powiedziałem, że, że Mamed musiał się przewartościować, że to była zmiana w jego życiu. On już nie jest młodzieniaszkiem, jest dojrzałym zawodnikiem. I gwarantuję wam, że teraz jako dojrzały zawodnik będzie nas jeszcze chwilę cieszył. I z tego się strasznie cieszę ja.
Ja się cieszę też z tego, że wrócił Michał Materla i że wrócił w takim swoim stylu, czyli <laughs> muszą być kłopoty, muszę przyjąć, żeby później, wiesz, tą taką sieczkę urządzić w parterze, bo on z tego teraz słynie tak naprawdę.
No ale nie, nie właśnie nie dlatego tłumy kochają Materlę, przecież nie dlatego, że wychodzi i kładzie w pierwszym ciosem zawodnika e, na matę, tylko właśnie dlatego, że, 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 że ta sinusoida, że, że te perypetie, że on wygrywa, przegrywa, podnosi się. Zaczęło się to wszystko od trylogii z Jayem Silvą, że ludzie zobaczyli, wow, co to za koleś. I, i właściwie cała jego kariera była jak ta walka z Jayem Silvą, w tą, we w tą. I to jest też piękne. Każdy zawodnik ma swoich fanów, swoich kibiców. Ci, którzy idą za Michałem Materlą, to są ludzie, którzy mm, nie wierzą, że świat jest papierowy, nie wierzą, że jest tylko dobro i zło, biel i czerń. Są różne odcienie szarości. Życie jest czasem trochę takie, trochę słodko-gorzkie. Tak jest Michał.
Co jeszcze zapamiętasz z tej gali? Ja wiem, że Mamed nakrył <laughs> tym kopnięciem całą, ale co zapamiętasz?
Nie, wszystko zapamiętam. No myślę, że, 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 że było dużo dobrych walk i, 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 i bardzo kawał solidnego e, światowego, europejskiego i polskiego przede wszystkim ze względu na COVID, bo, bo ci polscy zawodnicy przeważali na dzisiejszej karcie M M A. E, fajne miejsce w ogóle nowe, które odkryliśmy, e, łódzka wytwórnia, w którym myślę jeszcze zawitamy. Bardzo dobry klimat, no ale no, no tak, no, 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 no. Większego lida e, niż Mamed swoją prawą ręką e, e, nikt już na temat tej gali nie napisze.
Podobał mi się jeszcze ma...
Prawą, dobrze, bo ja akurat patrzyłem w lewą stronę. Prawa, prawda? Wiedziałem.
Damian Janikowski. W najtrudniejszym momencie tej walki pokazał, że może nie być tym szalonym Damianem Janikowskim, ale kopnął parę razy na łydkę i Szwed, myślę, będzie kuśtykał na lotnisko.
Tak, no i wiesz, i to jest oczywiście jego gameplan, ja go rozumiem, natomiast troszeczkę paradoksalnie czuję, czy, czy, czy to nie, czy, czy przez przypadek nie straci paliwa, e, które dawało mu fanów, nie? No bo jednak ten rodzaj e, kunktatorstwa powoduje, że mm, e, jesteś bezpieczniejszy w klatce, ale niestety też Często no, chyba woleliśmy wszyscy Damiana, który skakał latające kolano i nokautował i rzucał suplesy, tak? Troszeczkę tego tutaj zabrakło. Ja go rozumiem, ja go rozumiem, bo on jest w takim miejscu swojej kariery, że musi trochę walczyć ostrożniej, ale też wiedzę, że, wierzę, że w końcu jednak ten zew, który, w który cały czas jego hamują tam z tyłu, ciągną go za lejce, że trochę mu odpuszczą i w końcu pozwolą mu, jak już stanie na nogi, będzie pewniejszy siebie, wrócić do tego takiego, takiego starszego mm, e, e, stylu pojmowania M M A, bo ono było dla mnie osobiście ciekawsze.
Powiem ci tak, jak wyjeżdżaliśmy tutaj, mieliśmy stłuczkę, później nam zamknęli autostradę, później była burza, ale warto było tutaj przyjechać. Gratuluję i jeszcze jednego ci gratuluję, że Mamed Chalidow znów sprawił, że będziesz miał problem, żeby mu znaleźć rywala.
Hmm. Poradzimy sobie.
Dzięki wielkie.
Bardzo dziękuję.
Trzeba się teraz delektować tym w powtórkach.
Dziękuję.